Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Import pojazdów z USA, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati USA. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na 725 292 151.
Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem, a ze mną Wasyl, który jutro stoczy walkę z Kofi Kingiem, czyli walka międzynarodowa. Jara cię bardziej taki pojedynek niż pojedynek z Polakiem?
Siemanko, no pewnie, że jara. Nie dość, że to jest zagraniczna osoba, tak, nie znamy się, występuje od razu taka, wiesz, pełna nienawiść sama z siebie, nie musisz tej takiej sportowej złości w sobie wzbudzać, po prostu ona już jest ta nienawiść do przeciwnika. Plus, jak już powiedziałem w jednym wywiadzie, nigdy nie biłem się z czarnym, nigdy czarnego nie zbiłem, no i teraz zrobię to legalnie.
Teraz robisz to legalnie. Ogólnie jak uważasz, co widziałeś na tym face to face w oczach twojego rywala? Jest pewny siebie, czy raczej jak zobaczył cię na żywo, no to delikatny strach?
Nie wiem, wiesz, takie spojrzenia, może udawać, może nie udawać. Ja wiem, że jestem pewny siebie, idę tam po swoje, co on tu, czy pokazał tu na face to face, czy pokaże w ringu, no to ja będę chciał to zweryfikować po swojemu. Mam nadzieję, że moja ręka będzie w górze, że pójdzie bez żadnych kontuzji, szybki knockout i tyle. No fajnie, że nie zachował się jak ten drugi pan w innym kolorze niż my, bo ja bym nie wytrzymał, bo na pewno go k***nął.
No właśnie też zauważyłem, że ten Heavy Heart zawsze bardzo mocno krzyczy. Pamiętam, jak z Lutą walczył, no to Luta szybko go później sprowadził na ziemię po prostu podczas walki. Także jutro mi się wydaje, że raczej też tak będzie wyglądał scenariusz, ale twoja walka i Kofi Kinga naprawdę mnie interesuje, ponieważ no ciebie widzieliśmy już w Gromdzie nieraz, naprawdę dawałeś świetne walki i powiedz mi, skąd taka teraz była troszeczkę dłuższa przerwa od walk w Gromdzie?
Kontuzję najpierw, tak, był ten wypadek samochodowy, po nim ta przegrana z Jokerem, potem też chwilę dochodziłem do siebie. Jak doszłem do siebie, to wziąłem walkę, tak, się okazało, że walczę z Łukaszem, na przygotowaniach złamałem rękę, nawet o tym nie wiedząc, wyszłem ze złamaną ręką, połamałem ją na walce tak, że ona się kurwa rozsypała, że lekarze załamali ręce, chcieli mi przeszczepiać kawałek biodra, żeby to w ogóle zespolić, wjebali blachę, troszkę blizna jest, nie?
Wow.
No i co, no, to ręka musiała dojść do siebie, dostałem zielone światło od lekarzy, od razu zgłosiłem się do prezesa Mariusza, że jestem gotowy, zacząłem przygotowania i teraz ten pierwszy raz tak naprawdę wyszło bez żadnych kontuzji, nawet nie miałem powybijanych palców, więc myślę, że jestem dobrze przygotowany.
Ogólnie jeśli chodzi o te przygotowania do walki, to nieraz parujesz bez rękawic, czy raczej piąstkówki muszą być obowiązkowe?
Sparuję zawsze w dużych rękawicach, szesnastkach, nie?
No tu masz też swoją siłę w tym uderzeniu, to
Nie, no. Ja wychodzę z założenia, że ja mam zdrowie stracić wtedy, kiedy mi za to zapłacą, tak? Za sparingi mi nikt nie płaci, robię to w przygotowaniach, więc ja wychodzę na walce stracić zdrowie i zostawiać tutaj siebie. Na sparingach mam się czegoś nauczyć, mam coś wynieść, mam coś przeanalizować, coś popróbować, tak? Wychodzę do tego jako typowo do lekcji, a nie do tego, żeby urywać z kolegami głowę.
bardzo mądre podejście. Jutro mamy też walkę Balboa kontra Wasyl, cała Polska, która kocha walkę na gołe pięści, nią żyje. Jak byś ty tutaj typował ten pojedynek?
48, 52. Nie będę mówił dla kogo.
Sercem za Bartkiem.
No to podobny ten wynik, jak tutaj sondaże nieraz też padają te prezydenckie. Czyli też mówisz, że jak na żyletki to będzie w tym pojedynku.
No myślę, że to będzie naprawdę piękna wojna na wyniszczenie i albo zadecyduje idealnie czysto trafiony cios, albo w czwartej, piątej rundzie jeden drugiego przełamie minimalnie psychicznie i pójdzie za ciosem i to się skończy.
Wspomniałeś tu o walce z Jokerze. Dążyłbyś do tego rewanżu, jeśli będzie taka możliwość?
Oczywiście. To jest tylko i wyłącznie to, co się mi w głowie. Chcę wrócić na zwycięskie tutaj tory w Gromdzie, wziąć następne walki, obojętnie jakie to będą, które mnie przybliżą do tego, żeby się zrewanżować.
Czyli Wasyl tutaj deklaruje, że ty cały czas jesteś w tej grze o pas i cały czas to jest twój taki cel numer jeden, żeby tutaj być najlepszym.
Cel numer 1 to jest na Jokera. Potem jest cel numer 2, iść po pas.
Także Wasyl, ostatnie słowa przed jutrzejszą walką. Może do Kofi Kinga, wiadomo, może ich nie zrozumieć, ale nie wiadomo, przetłumaczę sobie, czy włączę translator.
Coffee, good luck.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję.
Powodzenia.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.